No więc hej, witajcie w moim najnowszym odcinku, z tej strony wasz ulubiony beauty boy Władek. E, mamy poranek, dla was czwartek, dla mnie jeszcze środa. E, nagrywam ten wstęp już trzeci raz, dlatego że założyłem sobie, że nagram ten filmik rano, skoro mam faktycznie się ogarnąć. I chyba jeszcze niewystarczająco dobrze się obudziłem, bo najpierw nagrałem gadając totalnie rzeczy bez sensu, później nagrałem wstęp z wyłączonym mikrofonem i dopiero teraz po raz trzeci nagrywam go i mam nadzieję, że tym razem będzie dobrze. Jakiś czas temu mogliście oglądać filmik z moją wieczorną rutyną pielęgnacyjną. Jeżeli nie, to zachęcam do obejrzenia, bo jest bardzo fajny, tak uważam osobiście. No i obiecałem wam tam, że jeżeli macie ochotę, to przygotuję dla was również wersję poranną, także e, mam nadzieję, że dzisiaj razem się ogarniemy, skoczymy razem pod prysznic e, i życzę wam oczywiście wszystkim dobrego początku dnia, dzień dobry w ogóle, mam nadzieję, że wszyscy wstaliśmy dobrą nogą. Um, I tak, w międzyczasie zdążyłem już po nagranym wstępie po raz pierwszy wy wyczyścić sobie zęby. Tutaj wam wstawię gdzieś dowód na to, że to zrobiłem. Um, jedyna z rzeczy, które wam wtedy powiedziałem, tak na początek, jest to, że pasty do zębów, które lubię, bo w sumie nigdy o tym nie mówiłem i też pokażę wam szczoteczkę. Nigdy o tym nie mówiłem, bo nigdy nie ma na to okazję, okazji i to jest jedyny moment, kiedy tak naprawdę mogę ten temat poruszyć. Bardzo lubię te z Oral-B, te na dziąsła, bo mam dość wrażliwe dziąsła i bardzo lubię tą szczoteczkę soniczną. Nieważne którą, tak naprawdę wydaje mi się, że one wszystkie działają podobnie, natomiast po prostu lubię szczoteczki soniczne, bo zauważyłem, że od kiedy ich używam, to w sumie ani razu nie miałem dziury u dentysty, dziury w zębach u dentysty, jak byłem, mm, gdzie przed tym zawsze miałem dziury e, w zębach, bo ja, ja jadłem, teraz już nie, ale jadłem naprawdę bardzo, bardzo dużo słodyczy. Tak więc um, tak, czuję, czuję ogromną różnicę, jeżeli chodzi o szczoteczki soniczne i polecam wszystkim, nieważne jakie. Mm, I teraz co? W zależności od tego, jaki mamy dzień i na co mam ochotę, golę się albo się nie golę. Jak widzicie, nie goliłem się od jakiegoś czasu, także dzisiaj się razem ogolimy. Jeżeli chodzi o golenie, korzystam z takich najzwyklejszych maszynek. Czasami używam elektrycznych, ale ostatnio um, o, jakoś ta moja, którą mam, przestała mnie dobrze golić. Pewnie to nie... Pewnie to nie jest wina maszynki, ale e, używam takich teraz zwykłych z e, Gillette, także bardzo e, męsko, prawda? I słuchajcie, do golenia używam e, żeli damskich, do golenia nóg na przykład, czy coś takiego, bo uważam, że mają fajniejsze składy, są dużo delikatniejsze, no i o wiele, o wiele bardziej wolę właśnie żele od e, pianek, czyli że mamy żel, który się dopiero zmienia po nałożeniu na skórę w piankę.
I golę się raczej tylko i wyłącznie z e, kierunkiem wzrostu włosa. Bardzo, bardzo rzadko kiedy golę się pod włos, bo mam na tyle wrażliwą skórę, że mnie to dość mocno podrażnia. I część z Was może pamiętać, że chodziłem kiedyś na laserowe usuwanie zarostu i co prawda duża część tego zarostu się usunęła, ale nadal nie wszystko. I tak jak oni mówią, że potrzeba pięciu zabiegów, to tak naprawdę ich potrzeba przynajmniej dwa razy tyle, także byłem po prostu na za małej ilości. Niestety teraz już zaczyna się wiosna, lato, więc nie będę i zapisywać się na kolejne jakby dostrzały tym laserem. Natomiast myślę, że jak to minie i będzie um, znowu jesień, to się zapiszę na jeszcze tak pięć zabiegów na każdą strefę, żeby jeszcze raz się dostrzelać, bo naprawdę bardzo, bardzo, bardzo nie lubię mojego zarostu. Teraz sobie zwilżyłem twarz i umyję ją e, tym cleanserem, który Wam pokazywałem ostatnio. Używam go teraz codziennie. Jest bardzo, bardzo przyjemny. Używam go raczej rano, bo jest bardzo delikatny. A, swoją drogą jest to cleanser z Good Molecules e, Rose Daily, Rose Water Daily Cleanser. Um, bo jest bardzo, bardzo delikatny, więc używam go raczej rano, wieczorem po tym jak nosiłem makijaż. Zresztą tam też Wam w tym filmiku z wieczorną pielęgnacją opowiadałem trochę dokładnie na ten temat, ale wieczorem jak noszę makijaż, to usuwam go przy pomocy olejka, czy bardziej jakiego, wiecie, balsamu do usuwania makijażu i później ewentualnie, jeżeli czuję jeszcze potrzebę, to korzystam z Effaclar z La Roche-Posay. To jest mój ulubiony żel do oczyszczania twarzy. Uff. Teraz osuszam twarz, dociskając dość mocno, ale nie pocierając ręcznikiem za dużo twarzy, bo tak jak mówiłem Wam ostatnio, podobno to bardzo, bardzo niedobre dla skóry. No i teraz przejdziemy do kroku, który bardzo często robię po goleniu. Ogólnie bardzo, bardzo często e, robię ten krok, który Wam zaraz pokażę. I mówię o nim znowu zdecydowanie za rzadko na kanale, bo jestem od tego uzależniony. A, a nie mówię o tym, bo po prostu jakoś tak zapominam zawsze. I to jest używanie maseczek, zwłaszcza glinkowych. Jestem ogromnym, ogromnym fanem maseczek glinkowych. Mam tutaj tak naprawdę dwie propozycje. Jedna to jest przełożona maseczka z Dermaglinu, którą Wam zresztą też, zresztą też zaraz pokażę, do pudełka po maseczce z Sephory, takiej, która była z cynkiem. Ona była bardzo fajna, chociaż nie na tyle, żebym kupił ją ponownie. Jeszcze mam glinkę z Resibo, którą Wam pokazywałem ostatnio w wiadomościach kosmetycznych, którą mam już tak naprawdę na zużyciu. Bardzo, bardzo fajna, jest delikatna, więc wolę ją w dni, kiedy się nie golę. Jak to, a w dni, kiedy się golę, to przeważnie chcę, żeby mi to ta maseczka była na tyle mocna, żeby ona wszystko wyciągnęła z tej skóry, żeby ona była bardzo mocno matująca, żeby ona była taka, wiecie, ultra fest oczyszczająca. I słuchajcie, pokażę Wam, bo ja tą maseczkę mam zawsze w zapasie. Um, akurat nie chodzi o konkretnie tą, bo tutaj mam taką anti-akne e, dla mężczyzn, dla... Przepraszam za telefon, zapomniałem go wyciszyć. W każdym razie ta jest taka przeciwtrądzikowa dla mężczyzn Um, ale to nie jest ważne, która to jest maseczka, bo one wszystkie są naprawdę ultra podobne. Chodzi po prostu że to, o to, że jest to maseczka z Dermaglinu i każda mi się tak naprawdę podobała. Jedno opakowanie ma dwadzieścia gram i moim zdaniem tego opakowania starczy na o wiele więcej niż na jeden raz. Dlatego ja zawsze wyciskam je do e, słoiczka, żeby ono było, wiecie, świeże. Mm, I żeby można było tego użyć dwa albo nawet trzy razy czasami. I przeważnie robię tak, że otwieram dwie, trzy, wyciskam naraz do słoiczka i później używam, aż się to nie skończy. Um, I muszę powoli wybrać się w ogóle... O, tutaj tak wygląda u... wyciśnięte chyba ze dwie maseczki, które już były oczywiście używane. Muszę w każdym razie wybrać się do Rossmanna, bo chyba tylko w Rossmannie są dostępne te maseczki po zapas, bo zostały mi już tylko cztery, a ja naprawdę jestem od nich uzależniony i korzystam z nich ultra, ultra często. Mm, może też dlatego moja skóra wygląda tak dobrze ostatnio, bo zawsze kiedy wracam do regularnego używania maseczek, to moja skóra doznaje jakby odrodzenia i zaczyna wyglądać świetnie, a jak przez jakiś dłuższy czas nie używam maseczek, bo czasami też mi się to zdarza, ale dość rzadko, to widzę takie pogorszenie, także no nie wiem, ja dość mocno na maseczkach polegam. I jedna rzecz, wiem, że wszyscy mówią, że maseczka nie może zastygnąć, bo wtedy wysusza skórę i w ogóle jakieś tam uszkodzenia się dzieją i tak dalej. O mój Boże, powiem wam tak, nie obchodzi mnie to. Ja uwielbiam, kiedy maseczka, maseczka zastyga do samego końca i szczerze mówiąc, ja tak jak wam mówiłem ostatnio, mam oczy z ziemniaków, ja mam skórę z ziemniaków, czyli jak worki z ziemniakami i ja mogę naprawdę na mojej skórze robić dużo i mi to nie szkodzi. I ja dosłownie kocham zaschnięte maseczki i też mi chodzi o to, żeby ona mnie trochę tak wysuszyła, trochę mnie zmatowiła, czy nawet bardzo. To jest też moja ulubiona maseczka na wszelkiego rodzaju okazje, czyli że jeżeli coś się dzieje ważnego, mam jakiś event albo zależy mi na, na tym, żeby makijaż super leżał i super się nosił i zobaczcie, że ja jej używam naprawdę dużo, bo ja bardzo lubię tą maseczkę. W każdym razie, jeżeli mi zależy na tym, żeby makijaż się długo nosił, dobrze wyglądał i dobrze się nakładał, to też zawsze sięgam po jakąś maseczkę glinkową. Przeważnie jest to ta. Nie musi być to ta. Nie mówię wam, że, że to jest jakiś holy grail, ale e, maseczki glinkowe to jest no, no uwielbiam je, kocham je, dosłownie je kocham. E, no i co? I teraz czekam tak naprawdę, aż to wszystko wyschnie tak totalnie na, na wiór i wracam do was i idę się myć pod prysznic. No i teraz, kiedy jestem już taki pięknie suchy i popękany, czas iść pod prysznic. E, ogólnie produkty, których używam e, do mycia włosów, to wam pokażę od razu. Tu nie przywiązuję w sumie do włosów większej uwagi. E, akurat szampon mam z Mysterium, nie wiem co to jest za marka, szczerze mówiąc. E, wzmacniający.
I mam odżywkę do włosów z Garniera Banana Hair Fructis, coś takiego. A jeśli chodzi o ciało, to mam otwarte dwa produkty. doktor Irena Eris Hair and Body Wash Gel dla mężczyzn. Bardzo, bardzo ładnie pachnie. I Aloe Vera naturalny żel do higieny intymnej. Taki dostałem kiedyś w paczce, stwierdziłem, że mogę otworzyć i spróbować. Także takie są moje produkty, a ja zabieram się za mycie. Okej, no więc stało się to, co wszystkie osoby, które nie pozwalają maseczkom zasychać, mogą powiedzieć, że o nie, umarłeś, albo coś w tym stylu. Czasami mi się tak dzieje, że jak ta maseczka popęka, to w miejscach pęknięcia <laughs> moja skóra jest czerwona, ale mi to nie przeszkadza i to e, za chwilę mija. Także muszę się wytrzeć. No więc dobra, włosy sobie przeczeszę do przodu dzisiaj. Ja zawsze właśnie rano decyduję o tym, w, czy będę miał grzywkę, czy będę miał um, przedziałek. Dzisiaj zaczeszę je do przodu, czemu nie? Na razie wyglądają bardzo płasko, bo ja nie mam jakoś dużo włosów, ale jak wyschną, to na pewno sobie je trochę tak podsuszę, wiecie, do góry, żeby było ich trochę więcej. Także teraz pielęgnacja, zaglądamy do mojej zaufanej lodóweczki z poprzedniego odcinka i bierzemy się za tonik. Przygotuję sobie całą pielęgnację, żeby nie odwracać się za każdym razem i, e, i robimy. Ok, no więc jeżeli chodzi o tonik, tak jak ostatnio, jest to ten retinolowy, jest go już coraz, coraz mniej, więc się bardzo cieszę, że wreszcie będę mógł otworzyć coś nowego. Nie mogę się doczekać, bo tak jak powiedziałem wam w tym poprzednim odcinku, ten tonik jakoś mnie nie zachwyca z, z, za bardzo. Po toniku robię serum pod oczy, tak samo jak w poprzednim odcinku ląduje Basic Lab, peptydowe serum. I tak samo jak ostatnio aplikuję go tym aplikatorkiem, mimo że nie powinienem, prosto pod oczy i dość blisko linii rzęs, bo tak jak mówiłem znowu w poprzednim odcinku, mam te oczy trochę jak z ziemniaków, więc i takim się nic nie stanie. Natomiast jakbyście wy mieli bardziej wrażliwe oczy, no to uważajcie, żeby nie aplikować waszych produktów za blisko linii rzęs. No i następnym krokiem normalnie u mnie byłby serum właśnie z, też z Basic Labu, dziesięcioprocentowy niacynamid, ale wydaje mi się, że wczoraj mi się totalnie skończyło. Nie wiem, czy uda mi się coś z tego wylać dzisiaj, a jeżeli się nie uda, wygląda to, że się nie uda, no nie uda się. To w takim razie dzisiaj otwieramy. Swoją drogą to serum było bardzo, bardzo fajne, bo nie powiedziałem tego. Bardzo fajne, bardzo przyjemne i myślę, że jak wykończę moje wszystkie serum i będę potrzebować znowu jakiegoś z niacynamidem, to chętnie zaopatrzę się w to. Ale w takim razie, skoro już mi się tamto skończyłem, skończyło, no to mam okazję dzisiaj przetestować po raz pierwszy. Dostałem taką miniaturkę od Sephory. Mm, Truth Serum z Ole Henriksen i to jest serum z witaminą C. Także czekało u mnie w tej lodóweczce, aż wykończę tamten niacynamid, więc akurat dzisiaj nadszedł ten dzień.
No wychodź. Dobra. Mamy pierwszą kropelkę. Mm, o mój Boże, ale to pachnie cytrusem. Mm, o mój Boże, tak. I ogólnie, jeżeli nie wiecie, jestem na diecie, więc nie jem owoców w ogóle. A to pachnie tak dobrze pomarańczą. O matko, ale bym sobie teraz zjadł pomarańczę, nawet sobie nie wyobrażacie. Konsystencja bardzo przyjemna, bardzo lekka. Oczywiście dzisiaj się Wam nie wypowiem na temat tego, jakie to ma właściwości, czy widzę jakąś różnicę i tak dalej. Natomiast podoba mi się konsystencja. Tyle Wam mogę powiedzieć na start i w takim pierwszym wrażeniu, ale ten zapach. Nie mam pojęcia, czy tak bardzo by do mnie przemawiał ten zapach, um, jakbym na tej, na tej diecie nie, nie był, ale o, <laughs> w tym momencie to dla mnie pachnie niesamowicie. Um, dobrze, um, więc serum mam już na twarzy. W ogóle jeżeli chodzi o Ole Henriksen, razem z tym serum dostałem jeszcze takie, um, taką maseczkę. Pad Glow Facial. Na początku myślałem, że to jest żel oczyszczający, ale to jest maseczka z kwasami. Um, I powiem Wam szczerze mówiąc, że bardzo, bardzo mi się podoba. Jest strasznie droga, więc na pewno jej sobie nie kupię, bo to też była miniaturka, jak widać. Ale jest... Um... <laughs> Sorry za to piszczące lustro, ale jest bardzo, bardzo przyjemne, więc jeżeli Wam nie szkoda hajsu, to mogę Wam ją polecić, jeżeli szukacie czegoś takiego, wiecie, delikatnie złuszczającego. Jedziemy dalej i dalej staram się wykończyć ten lotion z Hada Labo Tokyo, który mi się do końca nie podoba, ale tak jak Wam powiedziałem w poprzednim odcinku, staram się po prostu te rzeczy zużywać do końca, żeby się nam nic nie marnowało, no i, i szanować te kosmetyki, które już sobie kupiłem albo dostałem. I to, co zostaje, ściągam niżej. Krem pod oczy będzie z Resibo Bright Now. Um, to jest taki krem rozświetlający, więc go sobie nakładam pod oczy. On zawiera taką jakby um, delikatną ilość pigmentu, taką na, dosłownie, dosłownie minimalną, dzięki czemu on faktycznie uh, i rozświetla tą okolicę pod okiem, bo odbija światło, no i delikatnie pozwala niwelować zasinienia, pomaga niwelować zasinienia. Natomiast ktoś mnie zapytał kiedyś w komentarzach, czy można tego używać zamiast korektora, no to na pewno nie. Jest to tylko i wyłącznie krem z najmniejszą ilością pigmentu, także jako o, sąsiedzi zaczęli wiercić, mam nadzieję, że tego mocno nie słychać. W każdym razie to się nadaje tylko i wyłącznie jako krem. Krem do twarzy będzie z Bielenda Professional Supreme Lab, to jest krem z bakuchiolem. To jest moje drugie opakowanie, albo nawet możliwe, że trzecie opakowanie. I jeszcze czwarte mam w zapasie w lodówce. Powiem Wam, że bardzo, bardzo fajny krem. Bardzo lekki, bardzo e, przyjemny. Też ładnie pachnie, ale tak delikatnie. I jest bardzo dobry pod makijaż. Także tutaj mi odpowiada w tych czterech kwestiach. Plus to jest krem teoretycznie przeciwstarzeniowy, ale też przeciwtrądzikowy, więc to są dwie rzeczy, które mnie najbardziej martwią, czyli że to, że nadal mi coś wyskakuje na twarzy, plus to, że już mam dwadzieścia siedem lat i trzeba mm, Trzeba zadbać o to, żeby to starzenie troszeczkę spowolnić, także bardzo mi się podoba pod kątem, ogólnie, ogólnie całościowo ten krem uważam, że jest bardzo, bardzo fajny. Także nawilżę i przy okazji zwalcza oznaki starzenia teoretycznie. Chociaż z tego co wiem, bakuchiol na pewno nie jest tak mocny jak retinol. To też jest, jeżeli jeszcze nie słyszeliście, roślinny odpowiednik retinolu. Tak przynajmniej się o nim mówi. Mój balsam, który Wam pokazywałem ostatnio, mam aktualnie w kurtce i tak jak myślałem, w lodówce miałem jeszcze jeden balsam, ten też jest z Sylveco, tylko że on jest z peelingiem i chyba nie powinienem go używać codziennie, bo w nim jest peeling, ale szczerze mówiąc wcale mi to nie przeszkadza, bo jestem za leniwy, żeby szukać jakiegoś innego balsamu. Wiem, że w studio mam jeszcze jeden, ale musiałbym wychodzić i iść i brać. Nie chce mi się, ten jest pod ręką. Ja tego peelingu <laughs> nawet nie ścieram z ust, tylko czekam, aż on sobie sam odpadnie. A jeżeli chodzi o pielęgnację twarzy, to wykańczam twarz e, filtrem przeciwsłonecznym. Tutaj mam akurat z Holiki Holiki. Ten filtr to najlepszy filtr, jaki kiedykolwiek miałem, bo jest bardzo, bardzo lekki. Jest tak naprawdę jak krem nawilżający, ale jest na tyle lekki, że tak naprawdę żadnego nawilżenia nie dodaje. Więc, um, więc nie ma, wiecie, ani żadnej białej poświaty, ani żadnej tłustej warstwy na skórze. Przy okazji jest świetny pod makijaż. Dla mnie, jeżeli krem przeciwsłoneczny nie jest dobry pod makijaż, no to ja już go nie będę używać. To po prostu nie ma mowy. Bo dla mnie makijaż jest najważniejszą rzeczą na świecie. Więc jeżeli przeciwsłoneczny filtr się pod makijaż nie sprawdza, to go nie używam. Dla osób, które mi zawsze mówiły, że używam za mało filtru, to możecie po prostu w tym momencie być chyba usatysfakcjonowani, bo zacząłem używać filtru w takiej ilości, że muszę go przez dłuższy czas masować skórę, żeby on faktycznie się wchłonął. Ale przynajmniej wiem, że jestem zapakowany tym filtrem na maksa. Podjeżdżam sobie pod oczy. Nie polecam ogólnie podjeżdżać za blisko filtrami pod oczy, bo przeważnie filtry pieką większość ludzi. Ten albo nie piecze mnie, albo on ogólnie nie piecze, ale znowu się powtórzę, ja mam bardzo niewrażliwą skórę na tego typu rzeczy. Także ja sobie mogę na to pozwolić. Wy musicie sprawdzić, czy, czy, czy Wam na to oczy pozwalają, czy nie. Dla Roche-Posay jest jeden filtr, który jest dedykowany um, też skórze pod oczami. Także jeżeli uważacie, że inne kremy Was pieką, a chcecie też chronić skórę pod oczami, no bo nie widzę sensu w chronieniu całej twarzy i później nagle mamy starą skórę pod oczami, bo tam się nie chroniliśmy, no to ten z La Roche-Posay wiem, że się nada, natomiast u mnie większość się sprawdza. Teraz szybka pielęgnacja ciała i zabiera się za, za suszenie włosów. Jeżeli chodzi o pielęgnację ciała, ja nigdy nie używałem w ogóle produktów do ciała, ale ostatnio wyciągnąłem znowu parę z lodówki, bo czasami dostaję różne rzeczy w paczkach, przekazuję je innym ludziom, a czasami je zachowuję sobie. I słuchajcie, dostałem taki olejek jakiś czas temu.
Nie mam pojęcia, co to jest za marka, nie wiem, o co, o co z tym chodzi, nie wiem, czy to jest drogie, czy to jest tanie, ale postawiłem go sobie po prostu jako ozdobę, no bo on by jak był taki pełny, to był ładny, plus na dole ma różyczki, ale jak go sobie odkręciłem i poczułem, jak on pięknie pachnie jakimiś owocami i gumą balonową, tak mi się przynajmniej wydaje, to stwierdziłem, że muszę go spróbować używać i powiem Wam, że od tamtego czasu używam go non-stop. Ogólnie bardzo, bardzo wydajna rzecz. Nie myślałem, że olejki są aż tak bardzo wydajne, bo dosłownie biorę kilka kropel, mam załatwione ręce, później kilka kropel, mam załatwione, e, wiecie, resztę ciała, a jakby zużycie jest naprawdę nieduże. Tutaj jest sto pięćdziesiąt mililitrów, um, używam go codziennie od dłuższego już czasu i nadal jest tego produktu tam bardzo, bardzo dużo. Także to się, to się zaczęło mi podobać. Mam miększą skórę, ładnie pachnącą i w ogóle wszystko jest fajne. Także um, nie mam pojęcia, co to jest za olejek. Jeżeli widzicie go na ekranie albo pokazywałem Wam go wcześniej na ekranie, to jeżeli Wam się podoba, możecie sobie zapisać nazwę i go sprawdzić w internecie. Ja myślę, że jak mi się skończy, to też będę go sprawdzać i zobaczę sobie, ile on kosztuje i ewentualnie sobie go dokupię. Z, najbardziej chyba z racji na ten zapach, bo zapach jest naprawdę szalenie przyjemny. Także bardzo, bardzo polecam. No i teraz pozostaje mi wysuszyć włosy. Nie zawsze suszę włosy, czasami pozwalam im wyschnąć naturalnie. E, dzisiaj dla kwestii przyspieszenia i zrobienia tego razem z Wami wysuszę je teraz suszarką. Mm, jeszcze jedna rzecz mi się przypomniała. Nie pamiętam czy, znaczy nie wiem, czy oglądaliście, um, albo jeżeli oglądaliście, to nie wiem, czy pamiętacie, ale tam w filmiku z wieczorną pielęgnacją pokazywałem, że używam retinolu i witaminy C naraz i powiedziałem, że nie wiem, czy tak można, jeżeli nie, to dajcie mi znać, że i pewnie i tak nie posłucham, ale że warto po prostu wiedzieć ewentualnie. Ale powiem Wam, że potem jak mi napisaliście, że nie powinno się tak robić, bo wtedy te produkty się razem neutralizują, no to jednak się posłuchałem, więc odstawiłem na razie witaminę C z Sylveco i używam tylko i wyłącznie tego serum z retinolem z Nacomi. I używam go na bardziej suchą twarz niż poprzednio, bo też przeczytałem wasze komentarze. Widzicie, ja czytam te komentarze i się słucham jednak. Okej, no więc włosy mam suche i pozostaje je tak naprawdę tylko i wyłącznie ułożyć, o ile w ogóle je będę układać. Nie wiem, czy będę to robić dzisiaj, bo w sumie nie mam niczego w planach, będę siedzieć w domu, także um, mogły, mogą sobie zostać tak w naturalny sposób ułożone. Natomiast jeżeli bym je układał jakkolwiek, to przeważnie używam trochę mm, wody z solą, dlatego że um, mam bardzo proste, bardzo płaskie włosy, które nie mają praktycznie życia, więc to je troszeczkę podsusza, sprawia, że są bardziej, wiecie, pogmatwane. Dorzucam sobie czasami troszeczkę takiego pudru z objęto- do objętości, do nadawania objętości z Schwarzkopf, ale myślę, że każdy puder tego typu robi dokładnie to samo. I czasami, żeby sobie właśnie dodać troszeczkę znowu tej tekstury, używam e, suchych szamponów.
I bardzo, bardzo lubię ten lakier do włosów z Got to Be, którym też przyklejam peruki. Ale najbardziej korzystam z tych dwóch pierwszych produktów. Te zacząłem używać tak, wiecie, czasami niedawno. W sensie czasami używam i od niedawna ich używam, bardziej się trzymam jednak tamtej dwójki. Więc e, to chyba na tyle w dzisiejszym odcinku. E, mam nadzieję, że się razem obudziliśmy, że, że będziecie mieli miły dzień. E, I tak, dziękuję Wam za oglądanie dzisiaj. Mam nadzieję, że widzimy się w następnych odcinkach. E, I do zobaczenia. Cześć.